Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na Get Ready With Me, na dosyć luźny w swojej formie film z moim makijażem. Tak, dźwięki domu, dzisiaj jest sobota. Słuchajcie, makijaż, który dzisiaj wykonałam, jest makijażem, który wykonuję praktycznie co weekend oraz w pozostałe dni, kiedy nie mam koncepcji. Ja się najlepiej czuję w kolorach właśnie takich złoto-brązowych i dlatego bardzo często po nie sięgam, jeżeli nie nagrywam filmów. Natomiast dlaczego w weekendy? W weekendy zazwyczaj prowadzimy dosyć bujne życie towarzyskie, no i z racji tego, że inne moje koleżanki raczej nie są podjarane kolorem w makijażu, to właśnie z tego względu wybieram tego rodzaju tony, kolory, aby po prostu czuć się dobrze i wiecie, nie wyglądać jak oderwana z innej planety. Częściej można mnie zobaczyć wymalowaną, kiedy nagrywam film, wiecie, i idę do sklepu, niż właśnie w weekend, kiedy idę na imprezę. To taka ciekawostka. Takie życie. Pozwólcie, że jeszcze zanim obejrzycie, zaproszę Was również do subskrypcji, ponieważ, no wiecie, byłoby mi bardzo miło, także zachęcam Was do subskrypcji. Zobaczcie film. Baza z Essence. Nie jest to najlepsza baza na świecie, ale nie mam po prostu innej koncepcji aktualnie. Jeżeli macie mi do polecenia dobrą, tanią, drogeryjną bazę, to ja chętnie przyjmę taką rekomendację z Waszej strony. A w ogóle w dzisiejszym makijażu będę chciała użyć pędzli marki Jessup, ponieważ są to jedyne czyste pędzle, jakie mam. Reszta się już zdecydowanie kwalifikuje do prania i to pilnego, co mnie czeka zapewne jutro w niedzielę. I powiem Wam, że te pędzle Jessupa kupiłam na AliExpress od sprzedawcy Jessup Official i zapłaciłam za ten set 53 zł i dokładnie ten sam set na Cocolita kosztuje 89,90 i czekałam, żeby Wam nie skłamać, niecałe 2 tygodnie. Oni właśnie słyną z tego, że mają bardzo szybką realizację wysyłki, więc bardzo Wam polecam, jeżeli chcecie, żebym Wam opowiedziała, jeżeli się czaicie kupować na AliExpress i chcecie, żebym Wam opowiedziała, jak to tam uczynić, a nie macie ochoty oglądać całych filmów na ten temat, choćby moich, to dajcie znać, to po prostu zorganizujemy jakiegoś live'a na Instagramie i tam Wam to po prostu pokażę. Standardowo zacznę od paletki Zoeva matowej i teraz będę nakładała w kolejności 3 matowe, jasne cienie, jeden po drugim, tak aby kolor, który uzyskam, był po prostu, wiecie, no mieszanką tych trzech jasnych brązów, żeby nie był ani za ciepły, ani za chłodny. No, taka wizja artystyczna.
Plama kolorystyczna zrobiona. Powiem Wam, że jak ja kiedyś sobie rysowałam, bo ja nie mam talentu jakby co, po prostu przekalkowywałam jakieś obrazki i tam potem je, no nieistotne. To zawsze najpierw lubiłam sobie naszkicować, a potem robić detale. I tak samo jest z makijażem. Najpierw lubię po prostu sobie zrobić plamę kolorystyczną, taką niedbałą formę, a potem to wykańczać. I dlatego w tej kolejności się po prostu maluję, bo tak jest mi wygodniej, kiedy później już mam brwi, kiedy mam twarz, widzę, jak ten makijaż dokładnie powinien wyglądać, dokąd i tak dalej, i tak dalej. I zawsze, jak pewnie zauważyłyście, najpierw właśnie robię sobie to, co jest powyżej załamania. Ja mam powiekę opadającą, zobaczcie, dosyć mocno, pomarszczoną i mam małą powierzchnię oka. Więc choćbym się, że tak powiem, brzydko skichała, nigdy mój makijaż nie będzie taki piękny, jak u niektórych youtuberek, które mają przepiękne oczy, choćby Karolina Ziętek, Hania i tak dalej. Więc musiałam sobie znaleźć swoją metodę na to, żeby jak najbardziej to oko otworzyć. I najlepiej się czuję w takiej opcji, że właśnie najpierw mamy plamę, a potem odcinam cut crease. Cut crease odcinam zawsze korektorem z Catrice i robię to nietypowo, bo właśnie nie płaskim, a ściętym pędzelkiem. Zazwyczaj używam pędzelka z AliExpress, takiego no name. Dzisiaj spróbuję to zrobić przy pomocy pędzelka właśnie z Jessupa 312. Nabieram sobie troszeczkę korektora na dłoń i najpierw maluję cienką warstwą taki placek, nie dotykając do jakby załamania powieki, choć u mnie widzicie to załamanie naprawdę, no tu jest kość, ale jest mało widoczne. Maluję sobie takie placki na początek i te placki muszą być w miarę w tym samym miejscu, na jednym i na drugim oku. I teraz robię tak. I odciskam sobie kreskę, dokąd ten cut crease ma iść. Nie wiem, czy widzicie te odciśnięcia. Ważne jest, żeby nie przesadzić z ilością korektora i nie przesadzić z tym patrzeniem w dół, bo ta linia jest ruchoma i równie dobrze może się okazać, że ona nam się odbije zdecydowanie za wysoko. Teraz sobie dobieram korektora i zaczynam malować kształt. I moim zdaniem to, co można spierniczyć w cut crease'ie, to jest kształt. Ja to robię nie po to, żeby robić spektakularne makijaże z odcięciem, ale po to, by sobie wyznaczać granice ruchomej powieki i wiedzieć, dokąd mogę nałożyć cienia. A robię to skośnym pędzelkiem, ponieważ właśnie ten obszar jest mały i taki skośny pędzelek daje mi dosyć dużą precyzję.
Większość youtuberek odcina, bo tak się pewnie fachowo robi, odcina to cut crease do połowy, tu jeszcze kształt nie jest zrobiony, a ja robię to do końca. Dlaczego robię to do końca? Ponieważ nie lubię kontrastu pomiędzy cieniami nałożonymi na korektor, a cieniami, które tutaj nakładamy w kącik zewnętrzny. Dlatego moje cut crease jest bardziej w stylu drag queen, natomiast tutaj w kąciku zewnętrznym warstwa korektora jest mniejsza i jest on po prostu jest cieńsza. O, może w ten sposób. Tak, żeby łatwo było mi połączyć później ten fragment z tym górnym cieniowaniem. No i tak wygląda moje odcięte cut crease. Najważniejsze jest właśnie to, żeby tutaj była w miarę cienka warstwa tego korektora, ale żeby on był też wszędzie tam, gdzie potrzeba. No i żeby te kształty oka się zgadzały. Mi tutaj zawsze nie wychodzi ten początek. Natomiast to też lubię sobie jeszcze weryfikować na etapie nakładania cieni. Dlatego też lubię zaczynać nakładanie cieni od takich pędzelków raczej dedykowanych ustom. Zobaczcie, tutaj widzę, że ten kształt nie jest tak półokrągły jak tu. I sięgnę po paletkę Zoeva Cocoa Blend. Mały pędzelek i sięgnę po ten jasny cień. I tutaj właśnie nakładając go mogę jeszcze zweryfikować sobie ten kształt. Wow, ale nam słońce wchodzi. I sięgam teraz po paletkę z Hean. Bardzo serdecznie Wam polecam tą paletkę. Naprawdę jest rewelacyjna. Ja już zresztą robiłam na jej temat film. I tutaj mam taki jasny beżowy cień z lekkimi drobinkami. On jest raczej matowy, ale to nie ma problemu. I nakładam go, bo że jestem tak oślepiona, że nic nie widzę, widzę tylko plamy. Nakładam go mniej więcej tutaj, gdzie ten cień z Zoevy. I teraz sięgam po płaski pędzelek i złoty cień. Taka kolorystyka, to powiem Wam, jest kolorystyka, którą najczęściej właśnie wybieram, kiedy nie mam koncepcji. I o ile w przypadku większości powieki to lubię eksperymentować z kolorami, o tyle w przypadku samego kącika zewnętrznego to ten pierwszy kolor, który nakładam, to raczej się decyduję na bardzo sprawdzone cienie, plastyczne cienie. I zazwyczaj to jest paletka Zoeva Cocoa Blend i to jest dokładnie ten cień. I myślę, że dosyć dobrze to widzicie, że właśnie ten cień z Zoevy Cocoa Blend jest niesamowicie plastyczny. Tutaj wystarczy kilka ruchów i ten cień się przepięknie rozkłada. Sięgam zawsze po ten ciepły brąz i potem po ten ciemny brąz, lekko bardziej chłodny, dla przyciemnienia kącika.
Jakiego koloru chcesz, żebym użyła w makijażu?
Nie wiem, gaz.
No wybierz jakiś kolor.
Czarny.
Nie no, ale jakiś taki kolorowy bardziej.
Adwokata kolor. Taki żółte jajko.
Żółte jajko pan sobie życzę. Żółte jajko. Challenge.
Myślę, że to nie będzie ładny kolor.
Accept. Czy któryś z tych kolorów jest żółtym jajkiem?
Okej.
Który? Ten?
Ten. Ale jakby co mój głos, nie możesz użyć mojego głosu.
Mogę.
Wiadomo, albo będę zaczniesz się dzielić ze mną za tymi pieniędzmi.
Z tego filmu?
No.
Podzielę się z tobą dochodem z tego filmu.
Nie, z każdego.
Będziemy... Nie, z tego, gdzie jest twój głos.
Pamiętajcie, dużo osób, dużo subskrypcji i oglądajcie wszystkie reklamy.
<laughs> Wiesz, że nie można namawiać do oglądania reklam.
<laughs> Żartuję.
W ogóle cień z Inglota w kolorze 323. Ten, którego używam, czyli nasze żółte jajko. I po tym, jak nasze żółte jajko mamy rozprowadzone, sięgam po pomarańczowy cień także z Inglota. No i wprowadzam go, bardziej się skupiając na końcówce powieki, na kąciku zewnętrznym. Zresztą zobaczycie pod koniec, to wszystko będzie bardzo ładnie roztarte i przytemperowane. Dokleiłam sztuczne rzęsy, dalej mam dziurę w rzęsach. Nakładam teraz podkład Estée Lauder Double Wear 1W1 Bone. Rozprowadzam go przy pomocy gąbki z Glam Shopu. I pod oczy idzie mój najpierw ulubiony podkładokorektor marki Deborah. Zresztą spis wszystkich dokładnie kosmetyków macie w opisie. Rozprowadzam go również przy pomocy gąbki. Następnie korektor z Eveline. Niestety muszę podładować aparat, więc szybciutko biorę puder z Inglota, puder HD. I to jest puder, którym ja od lat przypudrowuję sobie okolice pod oczami. Nakładam go zawsze od góry, bo o to mnie pytacie. Tak, żeby niejako wymieść ewentualnie korektor, który tam się zebrał w tych zmarszczkach. I zawsze schodzę z nim tu. To jest obszar, którym się pudruje pudrem z Inglota. O, dokładnie ten trójkąt.
I na resztę pójdzie Golden Rose bananowy. Nałożyłam brąz, róż, rozświetlacz, ale niestety aparat, tak jak wspomniałam, musiałam podłączyć do ładowania. Namalowałam jeszcze cienką czarną kreskę eyelinerem, żeby zamalować fakt, że troszeczkę za dużo kleju było na rzęsach. Mam nadzieję, że z góry nie wygląda to tragicznie. I jedyne, co mi teraz zostało, to zrobienie dolnej powieki i wykończenie góry. I ja mówiłam o tym nieraz, że ja dolną powiekę robię na końcu i robię ją bardzo ostrożnie, ponieważ mam małe oczy i zarówno taki makijaż dolnej powieki, żeby zejść z tymi cieniami Bóg wie ile, żeby powiększyć oko, u mnie wygląda po prostu karykaturalnie, ale tak samo za mocne podkreślenie dolnej powieki też wygląda karykaturalnie. W związku z tym muszę mieć to zdecydowanie na uwadze, że po prostu moja budowa oka, a zresztą jakby to nie wyglądało, ja po prostu w tego rodzaju podkreśleniu dolnej powieki, jakby w stylu YouTube'a, tak sobie to nazwijmy, źle się czuję. Więc sięgam po ten pędzelek z Jessupa, którym nakładałam cień w kącik zewnętrzny. Notabene od razu Wam powiem, jak te pędzle są rewelacyjne. Po prostu. Nic dodać, nic ująć. A za tą cenę są przegenialne. I sięgam po ten brąz, który właśnie nakładałam, ten ciepły brąz w kącik zewnętrzny. I delikatnie podkreślam. I teraz sięgam po skośny pędzelek. Biorę sobie jasno-złoty cień z paletki właśnie Zoeva, troszkę ciemniejszy od tego złota, który mam na górnej powiece. I zawsze w ten sposób podkreślam dolną powiekę, żeby tutaj było bardzo dużo błysku. Wchodzę tym błyskiem na brąz, bo wtedy dopiero moje oczy wyglądają na większe niż są. I sięgam po ten jasno-złoty z Heana i domalowuję resztę. Sobie tego cienia nakładałam do oka. I biorę paletkę tą matową, pędzelek, jasny cień, ale to nie jest najjaśniejszy cień z palety. I zaczynam najpierw od czyszczenia tutaj tego momentu. To bardzo nieładnie wygląda jak ten fragment, szczególnie jeżeli ktoś ma zasinienie jak ja, które jest praktycznie nie do przykrycia. Nie jest, słuchajcie, wykończone. Nie podoba mi się to. To ogromną niechlujność wprowadza. Zależy mi bardzo na tym, żeby ten cień nie był najjaśniejszy. Dlaczego? Bo on się za mocno odcina. I to nie wygląda wcale ładnie. I tym cieniem delikatnie samą granicę tego makijażu. Nie no, te pędzelki są genialne, słuchajcie. Samą granicę makijażu wyczyszczam. Wyczyszczam? Czyszczę. Wyczyszczam? Skąd jest to bez sensu, tak? Bo najpierw coś nakładam za wysoko, potem to czyszczę, a potem to poprawiam. Ale właśnie mi tak jest po prostu po ludzku najwygodniej. I to samo, słuchajcie, robię z dolną powieką.
Czyszczone, to mogę sięgnąć po taki pędzelek, jak wiecie, z Zoevy, ten mój ulubiony, choć ten jest troszeczkę bardziej zbity. I sięgnąć po jakiś cień, który chcę, żeby tam był akcentem. W tym przypadku będzie to cień pomarańczowy, ten z Inglota. Powiem, jaki to jest numer. Ten pomarańczowy cień to był 383. I uwielbiam właśnie ten moment, kiedy delikatnie się miziam i to nadaje takiego, no, moim zdaniem, fajnego efektu. Nie no, te pędzelki są genialne. Wezmę teraz cień od Hani, krem z pomarańczy. Uwielbiam ten kolor, jest bardzo ładny, bardzo oryginalny. Zrobię tutaj przejście. I sięgnę po ten żółty cień z Inglota. I delikatnie tutaj to połączę. Takim YouTube'owym nie mam problemu pójść do sklepu czy gdziekolwiek indziej. To o tyle właśnie do znajomych raczej wybieram takie makijaże w kolorze złota, stonowane z jakimś lekkim właśnie twistem kolorystycznym w postaci właśnie takich mgiełek koloru. Wtedy czuję się dużo lepiej i mam pewność, że nikt nie dostanie zawału, że wyglądam jak clown. Jeżeli jeszcze to weszło w ten film, to powiem Wam ciekawostkę. Ostatnio była taka sytuacja, że mieliśmy poznać pierwszy raz dziewczynę naszego przyjaciela i to był akurat dzień, w którym ja sobie testowałam paletkę Juviasa Masquerade i miałam makijaż po prostu a la clown, fiolety, turkusy i wyobraźcie sobie, się okazało, że się z nimi widzimy, to zmyłam ten makijaż i się po prostu przemalowałam, bo uznałam, że dziewczyna dostanie zawału. No i skończyłam, moja metamorfoza się zadziała. Na usta nałożyłam, choć tu jeszcze podkład oczywiście mi prześwituje, Dr. Lip Tint. Tego rodzaju produkty najczęściej wybieram właśnie na usta w weekendy, jeżeli mają wpaść znajomi, nie będę sama w domu, jeżeli na przykład to do nas przychodzą, wymalowywać ust pomadką. Jeżeli gdzieś idziemy, to szczerze mówiąc sięgam najczęściej, uwaga, po Kylie Jenner, mimo że to śmierdzi farbą, ja to dostałam w spadku, ale to jest najtrwalsza pomadka na moich ustach na imprezy, gdzie się choćby pije ze szklanki. No i tak się prezentuje. Mam nadzieję, że film Wam przypadł do gustu. Jeżeli tak było, to zapraszam do zostawienia kciuka do góry, do subskrypcji, no do zostania ze mną, do pisania rzecz jasna komentarzy. Całuję Was bardzo mocno. Pa, pa!